Niedzielne popołudnie 22 maja Lubań odwiedził Antoni Macierewicz, marszałek senior Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Spotkanie zorganizował Krzysztof Jakubowski, reprezentujący Klub Gazety Polskiej w Lubomierzu i Lubaniu, przy wsparciu senatora Krzysztofa Mroza. Spotkanie poprowadził Wojciech Zembik, szef struktur PiS w Lubaniu. Poseł Antoni Macierewicz w blisko dwugodzinnym wykładzie nakreślił rys historyczny stosunków polsko-rosyjskich. Był to przekaz szczególnie wiarygodny, gdyż oparty był o wiedzę o wydarzeniach, w których uczestniczył osobiście, bowiem od czasu, gdy zakładał Komitet Obrony Robotników do dzisiaj jest czynnym działaczem politycznym. W drugiej części spotkania marszałek senior przedstawił raport Sejmowej Podkomisji do ponownego zbadania wypadku lotniczego w Smoleńsku. Gość odpowiadał także na pytania i na koniec spotkania znalazł także czas na indywidualne rozmowy z uczestnikami spotkania. Czy warto było przyjechać do Lubania? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do pana marszałka.
Nawet więcej niż warto było. To dla mnie naprawdę olbrzymi i zaszczyt, ale i wielkie przeżycie. Znakomite naprawdę pytania, bardzo poważna dyskusja, a przede wszystkim olbrzymia determinacja państwa i żeby upowszechniać prawdę o zbrodni smoleńskiej i żeby wygrać dla Polski kolejny czas, kolejne wybory i kolejne działania, które wzmacniają naszą siłę społeczną, narodową, militarną, tak żeby Polska nie została zniszczona, żeby Polska wygrała.
Nie było pana to przez 11 lat. Kiedy znowu pana zobaczymy?
No mam nadzieję, że dużo szybciej niż za 11 lat. Rzeczywiście nie było mnie przez 11 lat, ale uczciwie chcę powiedzieć, że wprawdzie poczuwam się do odpowiedzialności, ale też nie byłem tak specjalnie zapraszany. Dopiero pan senator Mróz i jego determinacja sprawiły, że u państwa jestem. Mogę przyjeżdżać bez zaproszenia bardzo chętnie, bo naprawdę czuję się tutaj znakomicie.
A więc, panie marszałku, ja mam tutaj dla pana też malutką niespodziankę. Proszę zobaczyć, jak był pan jeszcze ministrem.
A, tak.
I to było na zjeździe Klubów Gazety Polskiej, Spała 2018.
Tak.
W tym czasie, kiedy właściwie no, już pan odchodził i my wszyscy, to jest mojego autorstwa.
Tak, widzę. Tak.
Tak, wyprodukowaliśmy tego 200 sztuk, rozeszły się jak ciepłe bułeczki. No i na wejściu pana wszyscy to trzymali do góry, nie wiem, czy pan pamięta.
Pamiętam, oczywiście.
I tam to było naprawdę coś fantastycznego.
Oczywiście, że pamiętam.
Zresztą proszę zobaczyć, kto się podpisał.
Tak.
Także no bardzo naprawdę wspaniałe osoby.
Mhm.
I to jest moje takie po prostu taki skarb, taki skarb.
No bardzo dziękuję. To, tak, to proszę go, że tak powiem, trzymać.
Trzymam, oczywiście.
Proszę go trzymać. Bardzo, bardzo dziękuję naprawdę za Państwa zaangażowanie.
Polska rośnie w siłę, Polska się zmienia. Nie zmarnujmy tego, przekształćmy to w trwałe, systematyczne, skuteczne działanie na rzecz siły polskiej. Budujemy teraz sojusz od Finlandii po Rumunię, sojusz, który może nie tylko dać nam bezpieczeństwo militarne, ale także na trwałe dla przyszłych pokoleń zbudować takie porozumienie między państwami, że nie będziemy się musieli bać ani Niemiec, ani Rosji, ani kogokolwiek innego.
Dziś w Lubaniu mamy zaszczyt gościć ponownie po 11 latach marszałka seniora pana Antoniego Macierewicza. Osobę bardzo zasłużoną w walce z komunizmem w Polsce. To jest osoba, która w opozycji ma jedną z najpiękniejszych kart. I jeżeli chodzi o katastrofę smoleńską, dziś możemy mówić dzięki panu Antoniemu Macierewiczowi oficjalnie, że był to zamach, że musimy walczyć nie tylko o to, żeby ukarać winnych tego zamachu, ale przede wszystkim, tak jak pan Antoni Macierewicz walczy codziennie o to, żeby wyjaśnić wszystkie okoliczności tej naszej największej od II wojny światowej narodowej tragedii, gdzie zginęła potężna część polskiej elity politycznej, gdzie zginęli ci, którzy stanowili o polskiej racji stanu, którzy walczyli o wolną Polskę, o to, żebyśmy mogli dzisiaj w Polsce żyć w spokoju bez wojny, która dziś otacza Polskę, ale my dzięki takim osobom jak pan Antoni Macierewicz, dzięki tym osobom, które zginęły w Smoleńsku, możemy być i żyć tutaj w Polsce w spokoju, a także pomagać Ukrainie, która dzięki naszej pomocy, daj Boże, zwycięży potęgę rosyjską i będzie wolnym, demokratycznym krajem.